No i jesteśmy nad stawkiem. Niedzielny poranek, zimno, śniegu dużo, ale postanowiłem z rańca wyskoczyć nad ten nasz wiejski stawek i przegrzebać tutaj tą wodę, żeby zobaczyć, czy coś tutaj znajdziemy. Głęboko nie jest. A trochę ta barierka może przeszkadzać. Ale tak jak mówiłem, że chcę przeszukać ten stawek. Czy tutaj faktycznie są wrzucone te metalowe elementy ławek, bo w końcu jakby nie patrzył, to z naszych pieniędzy były postawione i szkoda, żeby teraz gniły w wodzie. A zimno. 3 stopnie na plusie. Na razie same wodorosty. Ale szukamy. Na razie bliziutko tutaj tego pomościku. Zobaczymy. Ale zobaczcie. Jeszcze kapslowy jeż. Same kapselki. O! I słuchajcie. Nie do wiary. 2 grosze i 1 grosz. No wychodź. Ale się przyczepił. O. 5 groszy i 1 grosz, czyli 6 groszy do przodu już. Do kieszonki. Wrócimy z tej strony teraz troszkę. I szukamy dalej. O.
No, coś tutaj łapie, coś. Jest bardzo zamulony ten stawek, chociaż on był czyszczony, ponieważ cały ten teren przeszedł rewitalizację nie dalej jak 2 czy 3 lata temu. O. I znowu kupa kapsli. I jeden grosik. Dzień dobry. Tutaj muszę powiedzieć, że coś łapie jakby większego. O, w tym miejscu, bo nawet słychać. Ale mułu jest mnóstwo. Coś innego. Jakaś taka blacha z kołkiem. O. Oj, przepraszam za to frykanie, ale jest naprawdę zimno. O. I co tym razem? Jakaś spinka do włosów. Kapselek. Kapselek. I kamyczki magnetyczne. O, i wkręcik. Dobra, przejdźmy z drugiej strony. No i znowu. Same kapselki i gwoździe póki co. I żyłka. Rzućmy kawałeczek dalej.
Proszę bardzo. Kapselki. I grosik na szczęście. Grosik oczywiście do kieszeni. Przejdziemy z brzegu z tamtej strony. O, zimno. Ręce już skostniałe. Blaszunia. I kapselki. I kolejne kapselki. O! Niebezpiecznie. I kapselki. I kolejne kapselki. Jest masakrycznie zimno w ręce. Jakaś linka. Zahaczyłem jakąś linkę. Sprawdźmy, co jest na końcu tej linki. O, proszę bardzo. A na końcu linki grabeczki. Linka jest, wydaje mi się, stalowa. Proszę bardzo. Grabeczki. Z kamieniem w środku, przywiązaną linką. Czyżby ktoś tu grabkami próbował przeszukiwać dno? No ciekawe, ciekawe. A więc rzućmy jeszcze raz.
Zobaczmy, co mamy. Kawał blachy. O, świeżutki wkręcik. I standardowo kapselki. No to do wody. I kapselki. I kolejne kapselki. Raz, dwa i trzy. Jeszcze jeden rzut z tej strony, pójdziemy może z drugiej strony. Jest przyłapanie. Dość mocne. Coś chyba idzie. No, coś idzie ciężkiego, tak mi się wydaje. <clears throat> Chyba że to ta roślinność, ale to raczej coś dużego i ciężkiego. Tylko ciekawe, czy z tego mułu da radę to wyciągnąć do góry. Ale coś chyba jest. O proszę bardzo. Coś złapałem. No to chyba wiecie co, część wózka sklepowego, tak mi się wydaje. A no nie inaczej. O! Część sklepowego wózka.
Proszę bardzo, może jest tam reszta tego wózka. Jak nic. No dobrze. Zabieramy. I oczywiście kapselki. Piwo Łomża. Taki ładny. Dobra, rzućmy jeszcze raz w tamto miejsce. Może tam jest reszta tego wózka. Sprawdzimy. Idealnie. Dobra, i więcej kapselków. I proszę, zobaczcie. Bateria. Widzicie? Bateria w wodzie. CR2032. Chore. Kolejne kapsle. Dobra, jeszcze jeden rzut i chwila przerwy na rozgrzanie rąk. Dobra. Tym razem kawał blachy, kapselek, pół łyżeczki do herbaty. Jeden grosz i co to za monetka? Też jeden grosz. Gwoździk i kolejne kapsle. Jestem ciekawy, ile tych kapsli tu wyciągniemy przez tą chwilę. Przejdę na drugą stronę. Tu z drugiej strony nie bardzo jest gdzie stanąć. Jest dość, dość stromo i boję się, że na tym śniegu pojadę na dół. Więc chyba na dzisiaj sobie odpuszczę, ale poczekamy na cieplejsze dni. Przyjdzie wiosna, na pewno tu wrócimy. Ale zimno. Rąk nie czuję. No dobra, ja zmykam. Do zobaczenia. No, wracałem już do domu. I proszę bardzo. Takie porządki zostawiają klienci sklepu. A kosz jest tutaj.
O. Ciężko ruszyć dupę, żeby wrzucić do kosza. O, i następne pod samym wejściem. Puszeczkę zabieramy. I szybkie podsumowanie dzisiejszego wypadu. Mamy 5 kg złomu, jak usuniemy ten plastik z resztek tego wózka sklepowego. 20 grosików, bateria, 78 kapsli. Niestety nie udało się znaleźć elementów ławek. Przypuszczam, że ich tam po prostu nie ma. Zostały zdemontowane i zabrane. Lub skradzione. No nieważne. Także uważam niedzielny poranek za zaliczony i owocny. Wam też życzę miłej niedzieli i do następnego.